Tak, już liskom dajemy jeść. Już liskom dajemy jeść. Jęczmień został. No, okej. Ale to nie przeszkadza. <clears throat> Na dzisiaj starczy tego jedzenia. <clears throat> Jedzcie sobie, jedzcie. Jedzcie sobie, jedzcie. No, czerwone lisy, czyli gołębie braci Janssen. No, zakupiłem je od Gerda van Houtena z Holandii. Cały szczep, linia gołębi wyprowadzona w pokrewieństwie. Idealnie nadają się na krzyżówki i zarówno na loty, ponieważ ja nimi intensywnie lotuję w kierunek północno-wschodni i te zwycięskie gołębie pozostawiam do dalszej hodowli. A więc ideą jest lotowanie czystych linii, by móc potem oferować klientom materiał genetyczny z najwyższej półki. Te gołębie były rozpropagowane przez braci Janssen. Cały świat się tam zaopatrywał w nie. Również moim marzeniem było posiadanie tych gołębi. Nie było jak się dostać. Miałem co prawda linię B O S siedemdziesiąt cztery od Heinza Willi Ritza. Te gołębie kapitalnie leciały, ale musiałem je rozsprzedać. Poza tym były troszkę duże, a te są średniej budowy i to mnie w pełni zadowala. Średnia budowa. A więc linia Janssen, Czerwone Lisy Ryszarda na porannym posiłku.